Jesteśmy na spotkaniu Agencji Rynku Energii i portalu CIRE. Znakomite spotkanie networkingowe. Okazuje się, że agencja i portal też mogą spełniać taką rolę, nie tylko informacyjną, nie tylko analityczną, ale właśnie również networkingową. Wydaje się, że połączenie technologii, analityki i właśnie developmentu, źródeł OZE to jest zdecydowanie przyszłość i taki kierunek, w którym nasz rynek energetyczny na pewno będzie podążał. W znakomity sposób usprawni to nie tylko efektywną produkcję energii, ale również jej wykorzystanie, po prostu efektywność energetyczna, połączenie technologii i źródeł OZE.
Agencja Rynku Energii zakończyła prace analityczne na rzecz Ministerstwa Energii przy opracowaniu Krajowego Planu dla Energii i Klimatu na następne właściwie kilkadziesiąt lat. Wnioski z tych prac pokazują, że energetyka będzie się zmieniała w następnych kilkudziesięciu latach bardzo dynamicznie.
Największym wyzwaniem, jakie stoi przed dużymi przedsiębiorstwami z rynku energii, jest nadmiar danych. Generalnie firmy te mają bardzo dużo różnych systemów, czujników, liczników, więc dane płyną strumieniami w czasie rzeczywistym, a większość z nich nie jest wykorzystywana, co sprawia, że ten potencjał tak naprawdę jest utracony, a przecież te dane mogłyby być wykorzystywane do wsparcia procesu decyzyjnego.
Bez rzetelnych danych nie ma de facto AI. W ConnectPoint my łączymy świat OT i IT i pomagamy firmom wydobyć dane, które już są w ich przestrzeni operacyjnej z różnego rodzaju systemów, poddać je odpowiedniej obróbce analitycznej i wykorzystać w najnowszych aplikacjach, które de facto pomagają podejmować strategiczne i wręcz krytyczne decyzje operacyjne. AI nie jest celem sam w sobie, ale potrafi być skutecznym narzędziem w osiąganiu celów biznesowych i operacyjnych i uzyskiwaniu tej przewagi właśnie na rynku. Więc jeżeli Państwo chcecie poznać, jak AI w oparciu o realia energetyczne jest w stanie pomóc Państwu, to zapraszam do kontaktu.